Po meczu Patryk Gospodarek. No dzisiaj tak spokojnie na boisku dwadzieścia dwie minuty. Ostygłeś na ławce troszkę?
No nie, trzeba być w, w każdym momencie gotowym do gry, bo nie wiadomo, kiedy trener będzie kazał wejść. No mecz, jak widać po wyniku, no może nie był jakiś emocjonujący. No my jesteśmy tak naprawdę, no gdyby nie mniejsza ilość rozegranych meczów, to byśmy byli aktualnie liderem tabeli. No a ta drużyna, z tego co mi się wydaje, chyba zamyka ligową tabelę, także, także no było wiadomo, że raczej będzie im ciężko tutaj z nami. No my wiemy, o co gramy w tym roku, ale podchodzimy do każdego rywala tak samo i musimy od początku do końca narzucać swój styl gry, kontrolować tą grę i jak na razie nam się to udaje.
A w połowie drugiej kwarty, kiedy trener Kierlewicz wziął czas zdenerwowany.
No niestety zdarzają się takie sytuacje, że tak powiem, rozluźniające.
Co tam się wydarzyło w prowadzeniu?
<laughs> Trochę głowa ucieka czasami niestety, no trzeba nad tym pracować, no i dlatego no, trener od tego jest, bardzo dobrze reaguje, także no, trzeba trzymać nas w ryzach.
To za tydzień mecz na bardzo gorącym terenie. Czego się można spodziewać po drużynie Polonii?
No, myślę, że tak jak w każdym meczu, tak? Wiemy po co, po co pojedziemy e, no, Bemowo. No, po wygraną, no, na pewno dla kibiców to jest, e, no to jest re, drużyna rezerw, tak? E, młode chłopaki w większości, ale są tam e, zawodnicy, którzy naprawdę potrafią grać w koszykówkę. Także no nie będzie łatwo, damy z siebie wszystko i miejmy nadzieję, że e, kolejny raz to przyniesie skutek i odniesiemy kolejne zwycięstwo.
Umówiliśmy się z Krystianem Kuźlukiem na cztery wsady w tym meczu. No pytanie, czy będziesz w stanie mu pomóc? <laughs>
<laughs> Będę robił co w mojej mocy. No ja wsadów dołożyć nie potrafię niestety, <laughs> ale może chociaż jakąś asystę przy wsadzie.
Dzięki i tego się trzymamy.
Dziękuję bardzo.
Patryk Gospodarek, dziękujemy.